Witam serdecznie, jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. E, dzisiaj chcę pograć Hakimem, poszukiwaczem tajemnic. Jest to talia, e, którą jakiś czas temu grał J K K e, osiemdziesiąt dziewięć, e, w sumie J K K K osiemdziesiąt dziewięć, jeżeli chodzi o dokładność. E, znaczy, jakiś czas temu nie grał, nie wiem, czy teraz nie gra. E, całkiem spoko talia. E, Hakim do grania, Hakim pięć sześć cztery, talia do grania w formacie standardowym. E, no, talia na pewno dość droga do złożenia, ponieważ jest tutaj aż dziesięć epików. E, mamy Księżycowego Feniksa, Hasafaha, e, Nur, Damrana, cztery razy Dżina Władcę Chmur. E, z zaklęć nie ma nic epickiego, ale mamy jeszcze Ołtarz Aszy i mis-, mistyczne, mistyczne przeczucie. Nie jestem pewien do końca, czy J K K osiemdziesiąt dziewięć gra Ołtarz Aszy w swoim deku. Ja go wrzuciłem, może się do czegoś przydać, chociaż tak średnio mi się on sprawdza, więc w sumie można by go usunąć, ale dobra, na razie niech będzie. Jest ten Ołtarz Aszy, jest dziesięć epików, pięćdziesiąt dziewięć kart. No i dobra, od początku jak to wygląda. Dzień Świątyni trzy razy, trzy razy Noc Wschodząca księży-, Księżyca, dwa razy Kosmiczna Równowaga, trzy razy Uczony, dwa razy Rakshasa, raz Księżycowy Feniks, Czarodziej Mentor, Tajemny Strzelec, Rakshasa, Hasafach, Dżinn Skażona Pustką. To jest całkiem spoko karta. Poza tym te karty fajnie z kanałowaniem magii, ładnie się kombią oczywiście z dżinami, Władcami Chmur, więc no po to one właśnie tutaj są. A więc dwa razy Dżinn Skażona Pustką, Nur, która ma kanałowanie magii trzy, odporność na zaklęcie, Damran, cztery razy Dżinn, trzynaście zaklęć, jedna tarcza, cztery razy rój, cztery razy pożeracz dusz, cztery razy oczarowanie, łuty szczęścia to poprawiona taktyka raz, jeden most, cztery obozowiska, złota podkowa, krąg dziewięciu cztery razy, ołtarz Aszy i mistyczne przeczucie. W sumie, tak jak powiedziałem, pięćdziesiąt dziewięć kart. I zagramy sobie coś w standardzie. Zobaczymy, jak pójdzie tym dekiem. No, zagrałem parę gier. Parę, no kilkanaście. Całkiem spoko się tym gra. Raczej late game'owy deck oczywiście, no z tymi, biorąc pod uwagę, że to chyba najważniejszą kartą jest e, Dżinn, chociaż to może nie do końca, oczarowania też, też potrafią zrobić grę w late game'ie. Więc na pewno jest to late game'owy deck. Zobaczymy, co tutaj mi się trafi. Alia. Pytanie, co to za Alia, bo że w standardzie Alia, o Boże, jakie rozdanie kos-, z kosmosu. Może coś takiego? No super, teraz nie mam nic za jeden. Nie mam też kręgu dziewięciu. Grubo. Evil, Evil Dead, mister Evil Dead. Prawie jak ja.
Jest strzelec. E, hmm, to ryzykować tak troszkę. Niech będzie ten ziomuś. Dobra, to tyle. Jeżeli chodzi o krzyżowca strażnika. No rój insektów, gdybym dostał, wcale bym się nie obraził, gdybym dostał rój insektów, kurczę blade. Eee. Hmm. Teraz w co tu iść? Piąchę, nie piąchę. Grać tą Rakshasę. Grać strzelca. Sz, sz, sz. Niech będzie strzelec. Tego ziomka damy tutaj. Następna tura. Ciekawe, co z tego wyjdzie. No to jest na stakach pewnie. Jest ognisty świt, więc to jest na bank na stakach. Zresztą już zagrał. Super partia. No to jeszcze raz powtarzam, to rój insektów by był zajebisty w tym momencie. Ponieważ zabiłbym praktycznie wszystko. Przeżyłby tylko krzyżowiec strażnik. Więc no, ekstra. Problem w tym, że nie mam roju insektów. Tylko mam pożeracz dusz. Co ja mogę z nim zrobić? Cztery. Mogę dodać tak, przeznaczenie. Niepotrzebnie tą piąchę dodawałem. Ale kto wiedział, że dojdzie mi Rakshasa. Tak bym dodał przeznaczenie, odpaliłbym teraz obozowisko, zagrał Rakshasę, walnął przy pożeracza i byłoby całkiem spoko, a tak jest rebus. Ten wymaga cztery trzy. Hmm, może jego zagrać. Tylko gdzie? To jest pytanie. Ryzykować i grać go, czy nie? A pożeracza sobie zostawić na jakieś staki? Chyba tak zrobię. Dobra, takie coś. No tutaj w sumie tą Rakshasę mógłbym zagrać. Zagrać jeszcze tą małą Rakshasę, ale to się mija z celem chyba. Dobra, niech będzie tak problem. Pytanie, ile on będzie miał tutaj tych gości. Będzie miał sześć, to trzech może, to on będzie miał trzy damage'u. I tonę H P. Więc dobra, następna tura najwyżej zabije to w następnej turze pożeraczem. Ten stack, jeżeli on zagra teraz tych kuszników grycha, gryfa.
Ekstra. To widzę, że unika kurczę tego Hasafaha jak diabło święconej wody. E, dobra, to mam tak, rój insektów. To jest całkiem spoko opcja. Lecimy z tym koksem. Bang, bang. Temu można bombę sprzedać. E, I co dalej? Mostów to on chyba tutaj nie będzie grał. Więc niech będzie tak i następna tura. Coś tego kręgu dziewięciu to się nie doczekam pewnie, więc... A, ekstra. Kręgu dziewięciu się nie doczekam pewnie, więc, więc, więc kurczę, blade, mogę sobie levelować magię spokojnie. Dobra, giń. Teraz nie pamiętam, czy to jest traktowane jako strzelec, czy to jest traktowane jako, kurczę, blade wojownik. Znaczy stwór, stwór z atakiem wręcz. Teraz nie wiem, czy on zrobił unik, czy dostanie damage na klatę. No tutaj na pewno jest sprawa jasna, więc... E... <laughs> Dobra, magia. Niech będzie to do Rakshasa. Let's go. Że nie pamiętam, czy te staki są traktowane jako strzelec, czy, czy to jest strzelec, czy to jest traktowane jako walczący wręcz. Zaraz się przekonam, czy on zrobił unik, czy nie. Nie, jakoś specjalnie dużo na stakach nie grałem, więc... Nie, to jest ten walczący wręcz. Chyba że... A może jedno i drugie? Może jak atakuje e, jednostkę z unikiem, to jest wtedy walczącym wręcz. Cholera wie, już teraz nie wiem. Dobra. Pożeracz. Co mu tutaj pożreć? Hmm. Można iść przeznaczenie. Palić sobie co? No, kręg dziewięciu szybko. Przyda się na pewno teraz. Eee, może tak? Jak to zagrać? Tak. Let's go. Ja, może mogłem Rakshasą zaatakować, chociaż nie, no to nie byłby dobry pomysł. Bo Rakshasa by zginęła. Chociaż i tak może zginąć. A Boże, no Chryste, naprawdę, on jeszcze te pociski musi mieć gdzieś tam, pierdliwe jakieś. Dobra. Rój insektów oczywiście nie ma. Po, po co? Po co mi rój insektów?
Co ja mogę zrobić tutaj? Coś takiego, coś takiego. Coś takiego. Coś w tym stylu. Dżinn. Ej, no spoko, mogę Dżina zagrać, ale jazda. Tak, i gdzie go zagrać? Hmm, tutaj się staki namnożą pewnie. Dobra, niech będzie tutaj. Kurczę blada, Hasafak zaraz wyzionie ducha. A pytanie, ile on tych kuszników będzie miał? No całą armię widzę. Jeszcze tego trolla, Chryste święty. <laughs> Krąg dziewięciu kolejny, no naprawdę? Na jakiego grzyba mi krąg dziewięciu? Mogę oczarować coś. Mogę coś zabić ołtarze Maszy. W sumie ten kurczę blade Hasafach. Znaczy w sumie on nie dostanie damage, bo on jest Boże, przecież ma teraz tą. Fazowanie ma śmieszne. No ale może się przydać, będę mógł go poświęcić albo mostem wycofać. Hmm. Pożyczyć ten stack od niego? To też nie najgorsza opcja. Dobra, tak. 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 A, i to chyba tyle. Hmm, trzy karty, ciekawe co mu tam doszło. Hmm, ekstra. Myślałem, że będzie chciał zakatrupić tą, tą Rakshasę, ale nie.
Okej, kolejny dżin, Rakshasa, tak, niech sobie powędruje tu. To można pacnąć. Co z tym dżinem robić? To ma niewrażliwość na odwet? Nie. Co mógłbym tu przejąć? Tego ziomka? To tak. To tutaj. Troszkę takie mięso armatnie się robi z tego dżina. No Boże, magię trzeba było zwiększyć. Co by tu oczarować? Nie, to by i tak nic nie dało. Zostałbym jeden surowiec po oczarowaniu. Coś takiego, no przynajmniej mógłbym kartę dobrać od biedy. Taki heja. Szkoda, że zakaz targetowania na tym gościu jest. Bym go sobie przejął. Ale kocioł się robi, Chryste niezły. Jest, rój insektów w końcu. Co za faza. Jak to robić? Temu zostanie ile? cztery, pięć mu zostaną punkty. No trochę kiepsko. Rój insektów. A co mi dojdzie? Strzelec. Hmm. Szału nie ma. Tego pacnę za dwa, zostaną mu cztery punkty H P. Tak. O, co dalej? Temu zostaje ten, cztery wbije, nie wbije. Dobra, lecimy z tym. Coś takiego. Coś takiego.
Hej, hej. O, są powtórki nowe z ligi drużynowej. No, to spoko, jeden półfinał może być. Co zrobić? Nie stawił się, to jego problem. Dobra, co ja mogę tutaj zadziałać? Mam pożeracza, no przydałoby się to zabić na pewno, bo to jest troszkę zagrożenie. E, co mi tutaj dojdzie? Obozowisko. Dżinn. Tak. To pacniemy na pewno. To można pacnąć. <clears throat> To też. Coś takiego. Coś takiego. A, tylko kogo tu zabronić targetować? Tego ziomka czy tego? Dobra, niech będzie ten. A, Boże. Dziwo nie chciał targetować ten Dżina. Spoko. O Boże, <laughs> to ciekawy pojedynek to będzie. Oczarowanie, yo. Co tu mogę oczarować jeszcze? He, mogę tego gościa pożyczyć, zagrać go tutaj i liczyć na to, że wyleczę mi któregoś, znaczy wyleczę tych dżinów. Może być ciekawe. Tak, weźmy... Boże, nie mogę ich targetować? Ach, bo oni są obok siebie, Chryste, teraz nie mogę żadnego targetować, ale kurczę, kicha. Okej. To w takim razie... Tak. Plus jak?
Tak. Tak. O, co dalej? Takie coś. Let's go. Szary. I anielskie brońca ekstra. Dobra, mogę kogoś przewinąć. Atakując tą Dżinn skażoną pustką. Tarcza. Super po prostu. Ten ma zakaz targetowania. Jesus, nie mogę nic z nim zrobić. A chętnie bym go załatwił. Co mi tutaj dojdzie? <laughs> Rakshasa. O Boże. To grubo. Tak, to można przewinąć. To wypada zabić. A teraz tak. Pożerać ten, pożerać, Boże, ołtarz Asza. Używać tego ołtarza na czymś? Ja mam dwie karty, no przydałoby się. Niech to spada. To można pacnąć. E, tutaj słowik. Coś takiego. Więc tak, to tutaj. To tutaj. A, zakaz targetowania gdzie? Ten i tak sobie zginie prawdopodobnie. Chyba na którymś z tych. Niech będzie na tym, na Feniksie. Albo tu. Tutaj, dobra. Tarcza. No i następna tura.
Next. <clears throat> Karty się kończą, ja dostaję nur. A coś jeszcze dostanę? Coś takiego. Dobra. To można pacnąć, to też ekstra bez sensu totalnie, ale sobie postrzelam przynajmniej. Rakshasa tutaj, o, dwie karty na cmentarzu, no to fantastyś. Ona ma odporność na zaklęcie, no to trochę kiepsko. Szkoda, że nie ma odporności na magię. Dobra, idź tu, ty tu. I to tyle. A Boże, no naprawdę. Musi mieć ten krab znowu. Pewnie Nur dostanie to na klatę, co innego. A jednak nie, to... To Nur zginie. Świetnie. W sumie tak, jest trochę bardziej niebezpieczna niż ten Rakshasa. Dobierałaby mi karty ciągle. No i zaczyna się dziać nieciekawie po prostu. Mam rój insektów. Tego zioma mogę pacnąć. Też bez sensu mogłem tego walnąć i przynajmniej z rojem bym go zabił. Co ja tu mogę tym rojem zrobić? Jak to ginie w cholerę wszystko. Coś takiego i to tyle. Następna tura, Boże, ci się leczą nawzajem. Pełen wypas. Koleś się poddał, no nie wierzę. <laughs> Ile to trwało? dwadzieścia minut. No dobra, jest wygrana, ale nie wiem, czemu się poddał. Może już miał dość. Yy, no ale tak jak widać, to dość ciekawy deck, chociaż z tymi, z tymi stakami miałem trochę, trochę problemów. Dobra, nie będę nagrywał chyba kolejnego pojedynku, bo to by zbyt długo trwało. Jak następny pojedynek ma trwać dwadzieścia minut, to odcinek będzie miał prawie godzinę, więc chyba dam sobie spokój. Ja nagram po prostu kolejny odcinek, z, kolejny pojedynek to będzie po prostu kolejny, kolejny odcinek i tyle. Także z mojej strony dzięki wielkie, to tyle i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, hej!